Arche Hotel Krakowska zorganizował wyjątkowy projekt pod hasłem Kwiat Dojrzałości, do którego wyłoniono 22 finalistki, wspaniałe kobiety w wieku emerytalnym i przedemerytalnym, wyjątkowe osobistości, które inspirują inne kobiety. Za chwilę panie zjawią się w hotelu na zgrupowaniu, podczas którego czeka je wiele wspaniałych atrakcji. Ja już nie mogę się doczekać, a Was zapraszam do śledzenia relacji.
Jesteśmy już po pierwszej inauguracyjnej kolacji w Arche Hotel Krakowska. Uczestniczki projektu Kwiat Dojrzałości przyjechały do nas bardzo podekscytowane. Nie wiedziały, co się dokładnie wydarzy tutaj w hotelu, natomiast atmosfera jest niesamowita. Panie są przeurocze, przecudowne. Dowiedziały się dzisiaj, co je czeka w kolejnych dniach. Panie przyjechały do nas na prawie cały tydzień zgrupowania i podczas tego zgrupowania będzie sesja zdjęciowa, wizerunkowa, dodatkowo warsztaty z prezentacji, a także również mnóstwo różnych innych ciekawych aktywności, które na pewno zapamiętają do końca życia.
A my witamy serdecznie z pierwszego dnia zgrupowania 22 kobiet podczas projektu Kwiat Dojrzałości. A cóż, drodzy Państwo, zobaczmy, jak wyglądają przygotowania i jak piękne kobiety przyjechały na to zgrupowanie. Centrum Szkoleniowe Tworzenia Kobiecego Wizerunku i Wariacje Piękna na czele z właścicielką, panią Sylwią. Dzień dobry, witamy Cię serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
No właśnie, na czym polegają te wariacje piękna?
Na czym polegają? Jest to w zasadzie szeroko pojęte, jeżeli chodzi o zakres wizerunku kobiecego. Głównie tym, żeby kobieta się dobrze czuła, żeby znalazła swój typ urody i jakby według tego tworzymy ten wizerunek w oparciu o naturalność oczywiście.
Aniu, powiedz, czym sugerujesz się w tworzeniu tych fryzur?
Przede wszystkim z każdą z pań rozmawiam, odkrywam osobowość. No z racji tego, że już kilka dobrych lat pracuję w tym zawodzie, także dosyć szybko jest mi odgadnąć, czy to jest osobowość księżniczki, którą właśnie mamy tutaj, czy to jest osobowość diwy, czy to jest osobowość w stylu boho, także zawsze dopasowuję fryzurę do osobowości, do typu urody też przede wszystkim.
Wspieram takie projekty, bo są one bliskie mojemu sercu. I generalnie uważam, że kreacje, które kreuję, które projektuję, są dla wszystkich kobiet.
A jakie kreacje starałaś się dobrać na tę okoliczność? Właśnie tylko te takie typowo eleganckie, czy również właśnie na co dzień?
Mamy tutaj przekrój różnych kreacji w różnej kolorystyce i chciałam, żeby one były i bardziej wieczorowe, ale jednocześnie też takie bardziej koktajlowe. Natomiast jak pani widzi, panie idą bardziej w kreacje wieczorowe.
Elu, te piękne suknie będziemy mogli również podziwiać na gali finałowej, która już 26 sierpnia, ale pojawią się również nowości.
Dokładnie tak. Będzie dużo nowości, dlatego że tutaj panie chcą zabłysnąć, chcą pokazać swoją najlepszą stronę i uważają, że właśnie mogą to zrobić dzięki dobrze dobranej kreacji.
Jakie cechy wyodrębniłaby Pani w sobie jako te najlepsze?
O Jezu, zewnętrzne czy wewnętrzne?
Ja widzę te zewnętrzne, to może te wewnętrzne.
No wewnętrzne to zdecydowanie pracowitość, ponieważ ja jestem zodiakalnym baranem, barany są bardzo pracowite i to jest prawda. Więc myślę, że to jest taka moja cecha główna, o tak.
A tak delikatnie zmieniając temat, jak Pani czuje się w tej nowej odsłonie, już bez sauté, tylko w takim pełnym makijażu, w pełnej krasie? Jest Pani zadowolona z tego efektu?
Tak, oczywiście, że tak, piękny makijaż, tak.
Bardzo się cieszymy, Agnieszko, że dołączyłaś do tego projektu. Powiedz, jak współpracowało się z kobietami dojrzałymi, z kwiatem dojrzałości?
No i podczas takiego spotkania to tylko utwierdzam się w przekonaniu, że absolutnie wiek to tylko liczba. Panie są przeurocze, sympatyczne, ale przede wszystkim są głodne wiedzy i rozwoju, więc powinno być jak najwięcej takich inicjatyw, takich projektów, które dawałyby im też dużo dobrej energii, wiedzy, jakichś takich podstawowych, myślę, że informacji, jak odnaleźć się w tym nowym, technologicznie bardzo mocno zaawansowanym i rozwijającym się świecie, żebyśmy my te nasze generacje łączyli, bo uważam, że tak jak my możemy i powinniśmy wręcz jak najwięcej od nich się uczyć i czerpać, tak my powinniśmy dawać im z siebie i wprowadzać ich do naszego świata. No, dla mnie dużym zaskoczeniem jest to, że jednak te social media, także dla właśnie tego Silver Generation, są tematem niezwykle ciekawym i takim, który oni chcą jednak poznać. Dzisiaj wiemy, że oni już też chcą tam być. Takie starsze osoby też zaczynają wokół siebie gromadzić społeczność. Ba, uważam, że ich rady i ich polecajki, mówiąc tym językiem instagramowym, byłyby dużo bardziej wartościowe i cenne, bo mówimy o ludziach, którzy mają wiedzę, doświadczenie. Jeżeli znajdą sposób, żeby właśnie w tych mediach społecznościowych się tym dzielić, to myślę, że wszyscy na tym wyjdziemy dobrze.
To było takie wspaniałe, inspirujące spotkanie.
Jak zawsze wszystkie w Arche, bo Arche jest miejscem biznesowym, jest miejscem wypoczynku, odpoczynku, ale stwarza przeogromne możliwości i zawsze jest bardzo otwarte na swoich gości, na swoich sympatyków. Jest też społecznie odpowiedzialne, o czym dzisiaj też gdzieś tam poniekąd powiedziałam, że przyłącza się, ponieważ sama byłam nieraz tutaj gościem, czy uczestniczyłam w różnych fundacyjnych, charytatywnych inicjatywach. Ja bardzo zawsze wspieram i lubię biznesy, które są społecznie odpowiedzialne, zaangażowane CSR-owo. Uważam, że w dzisiejszych czasach to jest nawet chyba ważniejsze niż te tabelki w Excelu.
Na spotkaniu przede wszystkim zależało nam na tym, żeby pokazać paniom magię natury, magię płynącą z kosmetyków Clochee. My jako, no, nieskromnie przyznam, ekspert w pielęgnacji naturalnej, mamy się czym pochwalić i chciałyśmy pokazać to, co panie mogą zyskać po tym, jak zanurzą swoje dłonie w tych fantastycznych słoiczkach wypełnionych właśnie tą magią natury.
Pani Alu, to było niesamowite spotkanie, podczas którego nasze uczestniczki mogły wyrazić ogrom swoich emocji i odczuć z całego bagażu życiowego.
Uczestniczki tego zgrupowania, jak ja sama reprezentuję pokolenie, gdzie o emocjach się totalnie nie rozmawiało. Dziewczynka miała być grzeczna, ułożona, uśmiechać się, być ładnie, stosownie ubrana, ale nikt nie dopuszczał opcji tego, żeby można było rozmawiać o emocjach. Na szczęście czasy się zmieniają.
A co Panią zaskoczyło? Czego Pani nauczyła się podczas tego spotkania i od naszych uczestniczek?
Panie miały tyle pozytywnej energii, że czasami dwudziestokilkulatka nie wykazuje się taką energią i patrzyły w przyszłość z pozytywnością. To, co myślimy o sobie, to jak się kodujemy, takie jest nasze życie. Więc jeśli te panie nadal będą pełne pasji, pełne odkrywania świata, to one nie zestarzeją się tak szybko. Starość to jest takie sformułowanie mentalne, więc korzystajmy z tego życia, dopóki nasze ciało, nasz wehikuł nam w tym pomoże.
Moje piękne panie, jak czujecie się po tym spotkaniu?
Ja czuję się wspaniale, bardzo mi się podobało. To było takie zaglądnięcie w głąb siebie, takie przemyślenia, które są dla mnie takim pewnikiem, że tak jak myślimy, tym się stajemy. Przyciągajmy do siebie dobre, wspaniałe myśli, bądź podchodźmy do siebie z miłością, szanujmy się i uwierzmy w siebie. Bądźmy pewne tego, że jesteśmy piękne wewnątrz i to będzie później celebrowało się zewnętrznie.
A ja chciałam dodać, że każde niepowodzenia życiowe, tak jak w moim przypadku, mogę powiedzieć, że jestem potrójną wdową, można przełożyć na szczęście. I ono ma niejedno imię. Ja pokazuję, że żyję dalej, cieszę się życiem, że to wszystko, co musiałam przerobić, przeżyć, przeżyłam, dałam radę i jestem inspiracją dla innych kobiet, że nie można się załamywać, trzeba być silną, szczęśliwą i taką jest.
Inspirować innych waszym podejściem i waszą siłą. Bardzo dziękujemy.
Z uczestniczkami projektu prowadziliśmy dziś otwarte rozmowy na temat badań profilaktycznych, które są bardzo istotne w życiu każdej kobiety. Rozmawialiśmy o cytologii, o badaniach ultrasonograficznych przezpochwowych, gdzie badamy macicę i jajniki, i rozmawialiśmy również o badaniach cyklicznych piersi.
Bardzo ciekawy warsztat. Dowiedziałam się o tym, że jest kilka rodzajów cytologii. Cytologia płynna, o którą możemy pytać, jest ona, zaoszczędza nam czas, dlatego że możemy ją robić raz na 2-3 lata. Bardzo użyteczna wiedza. Poza tym coś, co było dla mnie nowego, to szczepionka na wirus HPV, którą można robić tak naprawdę w wieku dojrzałym i ona również chroni nas przed chorobami szyjki raka macicy, więc super sprawa. Dziękuję bardzo.
W ramach warsztatów uczyłyśmy panie samobadania piersi, a ponadto zwróciłyśmy uwagę na fakt, że panowie także chorują na raka piersi, a nie jest to powszechnie dostępna wiedza. Wydaje mi się, że podczas tych warsztatów panie były bardzo zaangażowane. Nie tylko nauczyły się na fantomach wykrywać guzki nowotworowe, ale poszerzyły swoją wiedzę o profilaktyce raka piersi i o tym, jak jest ważna w życiu kobiet.
Serdecznie dziękuję organizatorom za tak istotną tutaj dla nas wszystkich kobiet przekazanie wiedzy.
Dzisiejsze warsztaty z paniami poświęcone były tematyce relacji, budowania tych relacji i granic, które powinniśmy w tych relacjach wyznaczać. Panie brały aktywny udział i cieszę się z tego bardzo, ponieważ mogłam być moderatorem tego spotkania. Nie czułam się tylko jak wykładowca. Dzięki temu też pojawiły się różne tematy i różne wątki, które zostały poruszone przez uczestniczki i bardzo dużo wniosło do naszego spotkania, które tak naprawdę pewnie potrwałoby dłużej, ale ograniczał nas czas.